Piękna Polska, wyspy Uznam i Wolin. Wyspa Uznam jest to największa wyspa w kraju położona na terenie Polski i Niemiec, zamykająca od północnego zachodu Zalew Szczeciński. Jej całkowita powierzchnia wynosi 445 km2, a część należąca do naszego kochanego kraju mierzy 72 km2. Ślady człowieka stwierdzono na Uznamie już w młodszej epoce kamiennej, bowiem z tego okresu pochodzi 11 znalezionych grobów. Na Uznam możemy się dostać za pomocą promu albo od strony niemieckiej przez przejście drogowe Świnoujście-Gras, utworzone w roku 2007. Na wyspie po stronie niemieckiej znajdują się liczne miejscowości wypoczynkowe, po polskiej gospodarzem jest Świnoujście. Należy wspomnieć, że po stronie sąsiadów położony jest Park Krajobrazowy Wyspy Uznam, składający się z 9 rezerwatów. Wyspa Wolin. Jest to mniejszy brat sąsiadującej wyspy Uznam, położonej w północno-zachodniej Polsce, oddzielonej cieśniną Świnią. Wolin, jej powierzchnia wynosi 265 km2. Najstarsze ślady osadnictwa człowieka na terenie wyspy Wolin datowane są na okres młodszej epoki kamienia. Najciekawszymi gospodarzami wyspy jest miasto Wolin, następnie część Świnoujścia, tzw. Warszów, przepiękne Międzyzdroje oraz wsie Międzywodzie i Wisełka. Na wyspę możemy się dostać od zachodu przez wspominaną cieśninę Świnią oraz cieśninę Dziwną od strony miasta Wolin transportem drogowym czy kolejowym albo od strony Dziwnowa mostem zwodzonym. W środkowo-zachodniej części wyspy położony jest Woliński Park Narodowy o powierzchni prawie 11 tysięcy hektarów oraz wiele jezior, z czego największe jezioro to Koprowo. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!